Real Madryt ogłosił swój dwudziestopięcioosobowy skład na Ligę Mistrzów, na fazę pucharową i nie ma tutaj żadnych nowych nazwisk, których byśmy już nie kojarzyli. No wiadomo, Real nie poczynił żadnych ruchów na rynku transferowym zimą, ale no jest coś takiego, co może jest tylko symboliczne, ale jednak w jakiś sposób wydaje mi się, że jest godne skomentowania. No bo zarówno Militao, jak i Alaba, jak i Courtois, czyli ci wszyscy piłkarze, którzy nabawili się poważniejszych kontuzji, są na tej liście i będą mogli zagrać, jeżeli będą do dyspozycji Ancelottiego w Champions League. Z jednej strony można patrzeć na to w taki sposób, że Real i tak nie ma po prostu innych piłkarzy do zarejestrowania, a tam jest jeszcze dodatkowa lista rezerwowa gości z Castilli, ale no nie wiem, wydaje mi się, że gdyby absolutnie całkowicie było wykluczone to, że którykolwiek z nich zagra w tym sezonie, to chyba by wpisywani nie byli. No, wniosek jest taki i mam nadzieję, że to wniosek słuszny, że Courtois, e, zwłaszcza Militao e, czy Alaba, e, no, nadzieja na to, że faktycznie jeszcze w bieżących rozgrywkach ich zobaczymy, że nie jest wykluczona, że jeszcze będą w stanie, zdaniem sztabu, dojść do takiej dyspozycji, że nadawaliby się do tego, żeby wziąć udział w meczu na poziomie Champions League i no, mam nadzieję, że w takim późniejszym już etapie, bo wiadomo, że zawsze do tego Real aspiruje.